Dzień dobry, chciałbym przedstawić opcję diagnostyczną w Chromebooku HP A11 G6 EE. Wpisujemy sobie w wyszukiwanie diagnostics. Ja dam to w opisie, nie wiem, czy wyostrzy tutaj. I po wpisaniu tego, uruchomieniu tej opcji, o, teraz widać diagnostics. Tutaj widzimy na przykład liczbę cykli ładowania baterii, pełnych cykli ładowania baterii. Możemy przeprowadzić test rozładowywania, test procesora i test pamięci. Ja jak przeprowadziłem test pamięci, to trochę zadziałał on jak defragmentacja na zwykłym komputerze z Windowsem, ponieważ przybyło mi pamięci, tak? Czyli tam usunął jakieś po aplikacjach tam jakieś zbędne te pliki i tak dalej, poukładał może to wszystko i wtedy odzyskałem trochę pamięci. Taka ciekawostka. Dowiedziałem się od tego od widza, który mi napisał to w komentarzu. Ja sobie sprawdziłem właśnie i coś takiego jest. Dodatkowo można to uruchomić za pomocą kombinacji klawiszy. To jest Ctrl, szukaj, Escape i też nam właśnie to wyskoczy. Ctrl, szukaj, Escape. Zamkniemy. Jeszcze raz Wam pokażę, że to wyskakuje. Ctrl, szukaj, Escape. O. Ale również możemy wpisać sobie tutaj wyszukiwanie diagnostyka. Diagnostyka. Wybieramy diagnostyka. Tutaj wyskoczy jeszcze nam pełniejsze, też jest ten diagnostics od razu tutaj. Możemy sobie to włączyć, ale są ustawienia ogólne. Możemy sobie, nie wiem, na przykład no Bluetooth, sieci i tak dalej, jak tam zaczynacie konfigurację tego urządzenia, to wtedy konto i tak dalej sobie możecie też od razu tu szybko znaleźć. Tak samo tu są ustawienia urządzenia, czyli touchpadem możemy sterować, klawiaturą, jakieś tam zasilanie wyświetlać i te inne rzeczy możecie sobie tutaj na spokojnie przejrzeć. Taka ciekawostka dla tych, którzy chcą sobie zakupić Chromebooka i mają okazję sprawdzić jego działanie, to można właśnie sobie przeprowadzić te testy. Zawsze coś tam może wyjść. Niekoniecznie musi, ale może wyjść już w tym przypadku, że coś już jest nie tak, no to wiadomo, że coś tam się już dzieje, tak?
No co tutaj więcej? No, mogę podziękować właśnie temu panu, co mi przysłał ten komentarz. I też sobie to sprawdziłem. Wielkie dzięki. I co? No, zostawcie subika, subskrypcję, łapkę w górę, bardzo mnie to motywuje, fajnie. Mam jeszcze kilka pomysłów na te filmy, także niedługo coś tam jeszcze wstawię, jakiś sprzęt, który posiadam, który coś tam się o nim dowiedziałem, mogę wyrazić swoją opinię na ten temat. Także dajcie łapkę, dajcie subika, dzwoneczek, coś tam sobie jeszcze możecie ode mnie zobaczyć. Dzięki wielkie, hej.